Cześć siemanko, z tej strony Orion i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive na moim kanale. Mamy serię testowania matchmakingów CSGO. Tak, nie wiedziałem, czy zaliczyć go można do matchmakingów, bo tutaj nie liczy się ranga, tylko liczy się level. Dokładnie jest to Faceit i będzie się liczył level Faceit. Ale uznałem, że Faceita też sobie zagramy, jako że ostatnio często streamuję gry Faceitowe, więc wbijajcie na streamki, jak ktoś nie widział. A dzisiaj będziemy sobie grali jeden z takich przykładowych meczów na poziomie trzecim, czyli takim standardowym. I zobaczymy, jak to wyjdzie, jakich teammateów dostaniemy. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Znalazło nam meczyk. Czy będziemy kapitanem? Nie będziemy, więc ja akurat nie wybieram mapy, ale tutaj właśnie z takich map kapitanowie drużyn wybierane losowo, jeżeli nie jesteśmy w teamie, lub kapitan po prostu teamu zostaje, jeżeli to jest cały team. Dobra, mamy 43% szans, że zwyciężymy. Nasi przeciwnicy mają 57%, co nie wróży nam nic dobrego. I został Dust, Train i Inferno. Nie no. Albo Dust, albo Inferno. Która z tych dwóch map mnie czeka? Wolałbym już tego Dusta, bo Dusta jeszcze nie było. No to są dużo wyższe levele, czwarty i 4 trzecie. A u nas same trzecie. No zobaczmy, co wybrał. Wybrał Dusta, no więc jeszcze go nie było na tych matchmakingach, więc przechodzimy do tej mapy. Okej, jesteśmy już na nożóweczce. Nie, przegraliśmy. Ja Boże, zabiłem.
Last.
Don't peek, I'm low. Nice.
Short. No kurde. A, short. No czego ten flash się odbił? Widzowie, no. Dobra, nice. Nice, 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 ładnie. Ładnie. Pójdziemy sobie lowerem. Czemu gościu grał to szmatę? Short one. Nie no, wywalam stąd. No mam go.
One B.
A i w ogóle podstawowe zasady nie wyjaśniłem wam.
One more.
Że zaczynamy oczywiście od nożówki. Oj.
One low.
No nie ma głowy. Zaczynamy od nożówki, to pierwsza zasada, druga to to, że nie ma friendly fire. I nie ma remisów, są dogryweczki, widzowie. 3 rundy po jednej stronie, 3 po drugiej, łącznie 6. No, dwóch mniej. Shorta słyszę. Nice, man.
Oh my god, 1 versus 5.
Nice dude.
O Jezu, ale Ace'a zrobił, 1 na 5. Dwóch mniej.
Close one.
Yeah.
Nice.
B is clear.
Ej, clear tu.
Mid one low. Good job, guys.
Nice, guys. Kurde, nie no, ogarnięty team. Nice. Up.
Flashing.
I'm low. Aj, miał być head. To CT. Nice. CT.
No i... Nie no, my wchodzimy jak do siebie po prostu. Short ostatni. No i nie wiem, co się gościu patrzy totalnie. Dobry gościu wyjechał na B. Tak o. Będą od pleców chyba? Bo. City last. Flash. <laughs> Bez szans. Where is he?
Let's go fast.
Nie, no jak? One low. Oj. Kurde, Negev Master. U.
Two city.
Nice. Why me? Dlaczego mnie musiał trafić? Ten typ obok stał. Help me. Long. Going short. No i GG.
No gin.
Oli AFK.
No i się poddali. 15-0. <laughs> Jak to pięknie wygląda. No i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.